Tak, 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 kochani, 19, nie, 20 dzisiaj już, Boże. Dzień Vlogmasu, dzisiaj mamy sobotę. Zbieram kosz, bo już wysypany. Jadę, słuchajcie, do miasta, jadę do Jędrzejowa. Mam kilka rzeczy do załatwienia, między innymi najważniejsza rzecz to... Tosia, Tosia, biegasz! Najważniejsza rzecz to, moi drodzy, odebrać lek dla Adusi. Jest to taki lek uodparniający, chyba kapsułka, nie wiem, do połknięcia. Broncho-Vaxom, znacie? Przez 30 dni codziennie Adusia ma przyjąć ten Broncho-Vaxom, a później 30 dni przerwy i jeszcze raz 30 dni. Ma to prawdopodobnie pobudzić organizm do walki. O matko. I będzie bardziej odporna na choroby. Malwinka! Bawią się koty. Właśnie czuję, że w bucie mi zjechała, słuchajcie, skarpetka. Znacie to uczucie, jak tak zjedzie poniżej pięty? Matko, jak mi niewygodnie. Ale nic, jadę dopiero może jak zatrzymam się w Jędrzejowie, to poprawię tą skarpetkę. Wstąpię też do mrówki na chwilę. Mój Grzesiek potrzebuje, jak się to nazywa? Elektrody do jakiejś konwentorowej spawarki. Nie znam się, wiem tylko, że różowy łebek i z tym różowym dzióbkiem muszę kupić te elektrody. I co jeszcze, kochani? Aha, jadę sobie jeszcze do sklepu, kupię sobie jakieś geterki na zumbę, bo mam takie, wiecie, stare, niekoniecznie wyjściowe, a przydałoby się, żeby coś było fajnego, nowego. No i tyle, moi drodzy, chyba z tych moich zakupów. Więcej nic nie mam do załatwienia. Oprócz tego będę dzisiaj robić pierogi lub uszka z mięsem. Boże, co ja gadam? Na Wigilię z mięsem? Nie. Uszka z kapustą i grzybami, żebym już na Wigilię miała z głowy. Dobra, rozłączam się na chwilę, rozłączam się i za chwilę się znowu widzimy. Siemaneczko, kochani, dzisiaj jest już 20 dzień Vlogmasu. Mamy tu reniferka, kochani, 20, wy widzicie 20 w odbiciu lustrzanym, ponieważ no jakoś, kochani, nie lubię tej drugiej strony, wolę jak jest właśnie w odbiciu lustrzanym, wolę siebie w odbiciu lustrzanym. Kochani, co jeszcze dzisiaj? Pojechałam do Jędrzejowa rano, nawet Wam zaczęłam coś mówić w tym temacie, że jadę i że coś tam sobie zerkniemy, zobaczymy. Guzik, rozładował mi się telefon, nawet nie wiedziałam co i jak i kiedy i nic nie nagrałam. No trudno. Byłam w PSB Mrówka, kupiłam dla Grześka, jak się to nazywa?
Elektrody do spawarki, bo coś tam sobie przygotowywuję, potrzebuję. I jeszcze byłam, kochani, w aptece. W aptece jakiejś tam codziennej, nie wiem. Próbowałam zrealizować właśnie receptę dla Adusi, bo Adusia skończyła antybiotyk, więc teraz odpalamy, słuchajcie, taki lek na uodpornienie. I jest to, jak dobrze pamiętam, Broncho-Vaxom. Mieliście coś takiego? Zobaczcie, Broncho-Vaxom. Kapsułki dla dzieci, tam chyba jest 3,5 mg. Stosowanie doustne według zaleceń lekarza. Przechowywać temperaturę poniżej 25 stopni, czyli w sumie nie musi być w lodówce. I to, kochani, to opakowanie kosztowało mnie 70 zł i jest to 30-dniowa kuracja. Nie wiem, jeszcze nie czytałam, czy to się połyka. Ja słyszałam, że coś pod język, ale chyba się połyka. A że ona nie będzie połykać, bo to takie dosyć, a chociaż nieduże te tabletki są, zobaczcie. To słyszałam, lekarka mówiła, doktorka, że mogę to wysypywać jej na łyżeczkę. Adusiu! Nagrywam, kochanie, bądź ciszej, misiu. Więc udało mi się i jeszcze co, zanim pojechałam sobie do miasta, bo nigdzie tego nie można dostać, skorzystałam z podpowiedzi jednej z moich widzek i najpierw, słuchajcie, weszłam sobie, gdzie jest lek, coś takiego, taki portal i tam wpisałam nazwę leku i moją miejscowość, moje miasto i wyskoczyły mi apteki, gdzie ten lek jest dostępny i w jakim procencie. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję, naprawdę mi to bardzo pomogło, bo zarezerwowałam sobie właśnie w tej aptece ten lek i on czekał na mnie, już nie musiałam się zastanawiać, czy na pewno będzie. Szłam jak w ciemno i wiedziałam, że będzie na mnie czekał. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję. I dalej kupiłam Tabcin Trend. Ja tego nigdy nie używałam, z polecenia koleżanki. Bardzo dobre tabletki na przeziębienie, katar, gorączkę. Łyka się je raz dziennie, takie dwie kapsułki naraz i jest spoko, fajnie mi pomaga, przynajmniej mi i mojej rodzinie. Nie jest za tani, bo on... Już nie mam tutaj tej, słuchajcie, tego paragonu, ale tani nie jest, ale naprawdę mi pomaga i tutaj jest, piszę, katar, gorączka, ból gardła, ból głowy. Nie jesteśmy chorzy, ale wzięłam, tak wiecie, zapobiegawczo, żeby mieć w aptece, Boże, w apteczce domowej. I jeszcze, kochani, jakież było moje zdziwienie, jak zeszłam pod aptekę, a tam kolejka, w środku kolejka na zewnątrz. Gdzieś byłam chyba ósma w kolejce, słuchajcie, na dworze, na zewnątrz. Już nie mówię, że tam jest, a okienek tam było chyba z 6 czy 7. Także są, słuchajcie, mega kolejki do apteki, nie wiem, czym to jest spowodowane. Kupiłam jeszcze Disnemar na katar towarzyszący infekcji, alergii, udrożnia nos i oczyszcza nos. To jest, słuchajcie, roztwór soli do psikania.
Co prawda tutaj pisze, że od 12 roku życia, ale pani mówi, jak ma 5 lat, bez problemu. I jeszcze kupiłam Nasivin Te Kids dla Adusi na odetkanie noska. Pisze od 1 do 6 roku życia. Ada nie ma teraz kataru, ale wiecie, wolę mieć to w domu. I co jeszcze? I co jeszcze? Aha, przyniosłam sobie, słuchajcie, z mojej piwniczki sok z aronii. Zaraz sobie zrobię dwa dzbanki kompotu, bo my bardzo lubimy pić ten soczek z aronii. Rozcieńczam go, słuchajcie, z ciepłą, przegotowaną wodą i coś pysznego pijemy. Słuchajcie, to zamiast innych takich soków kupionych, czy jakichś tam malin, syropów malinowych i tak dalej. Co jeszcze Wam chciałam pokazać? Aha, jeszcze byłam w cyfrowym Polsacie w Plusie, ponieważ Agatce skończył się, słuchajcie, miks na telefon. I kupiłam jej, kochani, telefon. To dla niej była totalna niespodzianka. Nie wiedziała, że w ogóle planuję iść do sklepu i coś kupić. Kupiłam Samsung Galaxy A52s 5 giga. Biały, tak jak widzicie. Chciałam jej kupić taki porównywalny do mojego, bo ma bardzo dobry aparat. Jestem z niego mega zadowolona. A ja mam Samsung Galaxy A71 i pięknie nagrywa, pięknie robi zdjęcia i w sumie na razie nie potrzebuję żadnej kamery do nagrywania na YouTube, ponieważ ten telefon mi zdecydowanie wystarcza. I dlatego też sugerowałam się tym telefonem, aby jej zakupić taki telefon. Nie ma już, słuchajcie, w sprzedaży A71, bynajmniej nowych. To jest zamiennik A52s 5G. Także Agatka tam sobie już instaluje wszystkie rzeczy na tym nowym telefonie, a stary telefon powędruje do szuflady albo dla Adusi, jeszcze nie wiemy, czy Adusia zasłużyła na telefon po Agatce. I jeszcze co, słuchajcie, czytam tą książkę, bardzo ciekawa, fajna książka świąteczna, super sprawa. Nie mam za dużo czasu, ale naprawdę warto do niej zajrzeć, jeżeli ktoś ma ją gdzieś w swojej biblioteczce, albo kupił, albo zamierza się z kupnem książki. Bardzo ciekawa świąteczna historia. I jeszcze, kochani, kalendarz adwentowy, bo nie wiem, czy po południu będę mieć czas, bo wiecie, sprzątanie i tak dalej. Otwórzmy tą dwudziestkę. Co my tu mamy? Coś miękkiego, miękkiego. Co to może być? Peeling enzymatyczny do twarzy, kochani, dwie sztuki, zobaczcie. Super. Peeling enzymatyczny do twarzy, papaja, a tutaj mamy chyba arbuz.
Co my tu mamy? Coś tam, tak, peeling, pięknie, 5 minut i sprawa załatwiona. Bardzo dziękuję Mikołajowi za kalendarz adwentowy. Ja dzisiaj na obiad, wczoraj sobie kupiłam udka pieczone w Lewiatanie, więc je tylko odgrzeję. Zaraz sobie tutaj obiorę ziemniaczki i ugotuję, jak również jakąś sałatkę wyciągnę, może taką gotową, zrobioną, albo może buraczki takie, wiecie, mam z octem i cukrem, takie zawekowane. Może buraczki na zimno będą do obiadu dzisiaj. A po południu wybieramy się w goście do cioci. Także Adusia już się nie może doczekać. Kochani, jeszcze pokażę Wam, co kupiłam. Chodzę na zumbę, dopiero co zaczęłam, więc chciałam sobie coś kupić, wiecie, dresowego, żeby też się dobrze czuć i wygodnie, a nie mam specjalnie, kochani, żadnych dresów, getrów, ani żadnych koszulek sportowych.
Tak.
Całusek. I kupiłam sobie, zobaczcie, taką koszulkę czarną. Ona jest taka opięta, emeczka 4F. I ona kosztowała, kochani, ta koszulka, Adusiu, nie kręć, 60 zł.
Ale i widać cię.
Nie, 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 nie przestawiaj mi, kochanie.
Widać cię nadal.
69 zł bodajże? Tak, 69,99. Widać, nie widać, nie widać nic. 69,99, oczywiście w odbiciu lustrzanym. I kupiłam też getry, leginsy takie bardzo opięte, trzymające tu i ówdzie z wysokim stanem.
W tej samej cenie?
Tak, z tej samej firmy, zobaczcie, takie geterki. I te geterki, no niestety nie były już takie tanie, ponieważ kosztowały 149,99. Ale mam nadzieję, że będą mi służyły bardzo długo. Ja bardzo lubię różowy kolor, czarny, taki wiecie, nawet stonowane. Nie zaszalałam, jest ok. I jeszcze Wam pokażę, bo mam, a nie pokazywałam. Kochani, to są, córcie, to są moje peelingi do buzi, żeby nie zniknęły.
Moje.
Ostatnio w Biedronce kupiłam taką fajną deskę okrągłe. Ja nie wiem, po co te ranciki są, zastanawiam się. Chyba na moje pazurki. I tą deskę sobie położyłam tak, wiecie, na blacie. Jak coś trzeba ukroić, przekroić, pokroić, to jest już na wierzchu. Ładnie wygląda, okrąglutka, malutka, tak? Adusia grzeczna była, chce dostać telefon po Agatce?
Tak.
Nie wiem, co będziesz musiała zrobić, żeby ten telefon dostać. Chyba posprzątać swój pokój. Co ty na to?
Nie.
Nie?
No nie.
Oczywiście standardowo cały zlew garów. Zaraz ładujemy zmywarkę. Co? Tęskniłaś za mną? Byłam w Jędrzejowie. Tęskniłaś? Czy nie tęskniłaś?
Tak. Tak.
Moje słoneczko kochane.
Dzisiaj miały być pierogi, uszka lepione, ale coś mi się nie zbiera. Idę zaraz sobie nastawię troszeczkę kapusty kiszonej i grzybki i niech mi się gotuje. Przemielę sobie farsz, a może uszka zrobię jutro? Nie wiem. Może jutro. Jak sobie wszystko przełożę, Adusiu, jak sobie wszystko przełożę Agacie, to Ci odda telefon. Zobaczcie, kupiłam tą wczoraj tą kapustę kiszoną z Kiliana. Zobaczcie, jak pięknie zapakowana, zafoliowana, także mamy pewność, że nikt tego wcześniej nie otwierał. Piękna, bielutka. I tak sobie pomyślałam, że w sumie to dzisiaj do tego obiadu to mogę zrobić kapustkę kiszoną z marcheweczką, z pieprzem, oliwą i odrobiną cukru. Pachnie. Super. I troszkę odłożę sobie na farsz i ugotuję tą kapustkę.
Zaraz za case'a, wiesz, wkładać, no nie?
Witajcie moi drodzy, jest już wieczór sobotni. Właśnie wróciliśmy z gości, była kawka, było fajnie. Co ja Wam chcę dzisiaj pokazać? A gdzie to lustro jest? Moi drodzy, kupiliśmy nietypową rzecz do naszego domu, a nawet nie domu, tylko przed dom, a mianowicie...
Lustro!
Wow! Tadam, tadam! Zobaczcie, jakie lustro, od razu widać cały mój bałagan z naprzeciwka. Patrzcie, a tam jeszcze zobaczymy Agatkę. Nie, nie zobaczymy. Kochani, kupiliśmy lustro, bo mamy strasznie trudny wyjazd na drogę. Oczywiście mamy zezwolenie z powiatowych dróg na zainstalowanie takiego lustra, no ale niestety musieliśmy sobie sami to lustro kupić. Nie chcieli nam zasponsorować. Takie lustro kosztuje około 300 zł i mam nadzieję, że dużo łatwiej będzie mi wyjeżdżać na drogę, bo mieszkamy akurat, słuchajcie, na takim zakręcie, o, w kształcie litery U i ani z jednej strony, ani z drugiej strony nie za specjalnie widać, jak się wyjeżdża. Często mi się zdarzało, że właśnie trąbili na mnie kierowcy, że co ja tak wyjeżdżam jak emeryt, a tu niekoniecznie, słuchajcie, naprawdę trudno wyczuć taki moment i punkt, żeby wyjechać i żeby nic nie jechało. Nieraz widziałam, jak mi palcem, słuchajcie, grozili. Adusia tutaj mi się huśta na huśtawce.
Ej, odwróć! Odwróć to lustro!
Co pani lustro mówi?
Lustro odwróć!
Nie będziemy odwracać lustra, kochani.
Ale ja to zrobię!
I dzisiaj to wszystko, słuchajcie, zmieniłam sobie tak naprawdę jeszcze cały farsz na uszka, ale niestety uszek dzisiaj nie.
Ale tobie. Ale tobie.
Dzisiaj uszek nie, słuchajcie, nie nagrałam, nie robiłam. Może jutro zobaczę. Dzisiaj jeszcze muszę zrobić sobie Adusi naleśniki. Taką niewielką ilość, może 2, 3, może 5, bo Adusi się chce naleśników. Adusia tutaj mi wywiesza język, ty. Spryciuchu, ty spryciuchu, ty. Zobaczcie, jaka panienka uczesana dzisiaj w dwa kucyki, tak?
Agata warkocze.
Agatka ma warkocze. Dzisiaj był dzień czesania, tak?
No.
Ach. Dobra, gary na mnie czekają. Muszę rozładować zmywarkę, tą nieszczęsną zmywarkę i naładować świeżymi garami do mycia. I kochani, na dzisiaj to wszystko. Żegnamy się z Wami. Do zobaczenia. Cześć, do jutra.
Patrz.